Finał plebiscytu Niebieski Mikrofon Polskiego Radia Białystok.
Na scenie instaluje się chyba najbardziej kolorowy dziś zespół. Jest to zespół No Logo. Ja tak sobie myślę, że za kilka miesięcy proszę obserwować trendy, jeśli chodzi o rewię mody, bo za kilka miesięcy e, proszę patrzeć, co się będzie działo wśród podlaskiej młodzieży. Być może będą ubierali się właśnie tak jak chłopaki z No Logo, ale też wszystkich innych zespołów, bo to przecież pokazujemy się z jak najlepszej strony, również wizualnej.
Oni zupełnie niedawno, po wydaniu swojej debiutanckiej płyty, po dwunastu latach istnienia zresztą. Yy, tak, ale wa-
dwanaście lat na debiut trzeba było czekać. Tyle koncertowali, pojawiali się w rozgłośniach i tak dalej, a, a płyta dopiero po dwunastu latach.
Ale warto było czekać, moi drodzy. Jeżeli jeszcze nie słyszeliście ich płyty Wilki kochają kwiaty, to ja namawiam naprawdę bardzo. Warto ją sobie włożyć, jeżeli ktoś jeszcze posiada coś takiego jak odtwarzacz C D. A jak nie, to proszę szukać w sieci i słuchać na rozmaitych Spotify'ach i streamingach innych, bo płyta jest godna uwagi jak najbardziej. Jeszcze chwilkę, Andrzej, nie przerywaj mi jeszcze, bo chciałbym powiedzieć, nawiązać do tego, o czym wspominałeś, czyli o rewii mody. Panowie grali niedawno u nas tutaj koncert właśnie z okazji debiutanckiej płyty i wszyscy byli w fioletowych garniturkach, a dzisiaj jest różnorodność kolorystyczna, chyba że mnie oczy mylą.
Mamy też poza tym pióropusz i rogi tura, bo przypomnijmy, że zespół jest Sejn, a w herbie Sejn jest właśnie tur.
No Logo pochodzi,
Ledwo się, ledwo, ledwo się chłopaki zmieścili w drzwiach tak naprawdę.
pochodzi z Sejn, tak jak powiedział Andrzej. Oni, to jest fajne w ich całym byciu artystycznym, wcale się nie odcinają tutaj od naszego regionu, od swojej miejscowości, od y, trochę dzikich terenów przygranicznych i wszędzie, gdzie są, wszędzie, gdzie grają, bardzo chętnie opowiadają o tym, że tam jest najprzyjemniej, najsmaczniej, najcieplej i najprzyjaźniej, czyli właśnie gdzieś tutaj w naszych okolicach.
I te podlaskie historie, ja to bardzo, bardzo doceniam, pojawiają się również w piosenkach zespołu No Logo. Na przykład jest taka historia tarpana, co podjeżdża pod masarnię. Jest to y, rzeczywista historia, która wydarzyła się w Sejnach, kiedy to właśnie dwóch opryszków postanowiło napaść na masarnię i ukradli stamtąd tuszę. I policja e, zaczęła organizować pościg i tychże złodziei dopadnięto w chwili, kiedy już skwareczki się na patelni smażyły.
Tak jest. To taka, myślę, że wszyscy fani doskonale znają tę historię. Jeżeli nie, odsyłamy do internetu i do płyty oczywiście. Choć nie, na płycie debiutanckiej tej piosenki nie ma, dlatego musicie poszperać głębiej w sieci.
Ale jest na przykład chłopak z Podlasia. To jest historia ucieczki z przemycanym papierosem. Pojawiają się papierosami, potem się pojawiają giby. Ta, te wszystkie sejneńskie miejscowości. To jest naprawdę bardzo fajna suwalska, sejneńska płyta.
My się cieszymy też, że zespół No Logo jest coraz bardziej rozchwytywany w całej Polsce, na świecie. Niech tak będzie, niech się toczy tak dalej. Dlatego dziś niestety są w trochę okrojonym składzie, o tym właśnie powiemy, bo nieobecny, usprawiedliwiony jest Adrian Łabanowski, który na co dzień gra i śpiewa także.
I przywdziewa te rogi, ale dzisiaj mamy godnego następcę. Marcin Bumkol-Karłowicz.
Tak jest, jest z nami.
Jest, jest.
Jest, jest Robert Konik-Grygucis, jest Tomasz Rogaty-Szymański, jest Kamil Burza-Burzyński.
Na wokalu.
Nie ma Marcina Namiotkiewicza, również nieobecny, usprawiedliwiony. No i jeszcze pozostał nam Tomasz Mały-Łapanowski. Moi drodzy, a to oznacza, że za chwilę piosenka o tytule Zostawiłem, którą wykona zespół.
A to oznacza... No Logo, wielkie brawa!
Dobry wieczór. To historia dwóch figurek, które bez siebie się tłuką, ale jedna zniknęła, druga żyje, co jest sztuką, co zmieniło postawę. Nazywam nauką, wiem, że zrodzona miłość nam wystarczy na długo, kogoś nam brakuje. To zdanie celne, dziki żal w umysłach jest zamknięty szczelnie, pal nam serce, dla niego płomień, ku pamięci jak wiksze czarne konie. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi, gdyby dane było mi. Przewijaj, jakbym usiadł po środku moich wspomnień, widzę chwilę, czuję czas, on podchodzi do mnie, to poranny świat. Refleksja na grafie o tym, że zaczęło o tym, jak to potrafię, to nabicie na rapie, na kiwaniu głową do bitu. dwadzieścia bloków i dwudziestu zawodników, bo dzisiaj między nami nie ma go, ale ja i tak kocham go dalej. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi. Zostawiłem sentymenty z tyłu i wyprzedzam je i widać słupy dymów. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi, gdyby dane było mi. Długie rozmowy i ciche dni tamtych przyjaciół, których nie ma dziś. Za duże ryzyko i mały zysk. Dużo prościej pewnie kochać cię dziś. To nie moja wina, że blues mi gra. To nie moja wina, że tyle luzu mam. Z wody powstałem, więc woda płynie. Duch idzie z wiatrem, zanim idę. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi. Zostawiłem sentymenty z tyłu i wyprzedzam je i widać słupy dymów. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi, gdyby dane było mi.
Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi. Zostawiłem sentymenty z tyłu i wyprzedzam jej, witam supy dymów. Zostawiłem te dawne dni, nie myślę, co byłoby, gdyby dane było mi, gdyby dane było mi. La, la, la. Wow.